Siema widzowie, dzisiaj będziemy grali w Charlie Revenge, tak? Chyba tak. Gdzie idziesz?
Nie wiem, gdyby coś pytacie, czemu mam tego skina, w ogóle czemu jestem akurat na tym koncie, na tamtym dostałem bana za napis ała, bolą mnie jaja.
Chodź. Ma bana. Chodź.
Nie pytajcie, po co to pisałem, nie pytajcie. Ale jutro i tak będzie konto, więc...
Dobra. Zostawcie subika i lajka i no, gierka się zaczyna.
Napiszcie hashtag ej, ej, ej. Albo hej, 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 nie wiem jak.
Żeby nie było copyrighta, wyłączę sobie dźwięk.
Every single day is my love and...
Czy jest tu jakaś muzyczka?
Nie wiem. Poczekaj, mam pewną jedną rzecz, którą można zrobić.
Czy jest tu jakaś muzyczka, Mati?
Gdzie to było? W zamrażalni.
Mati!
Weź patrz na naszego steka cały czas.
Mati!
Patrz na Karola.
I Mati, czy
To jest Karol.
jest tu gdzieś piekarnik?
Tu jest. Kładź na to. Pod E, pod E, pod E. Po prostu. Pieprz.
O, trzeba go przyprawić.
I zbieraj te bomby. Zbieraj bomby, bo za to się dostaje czapkę bomby. Szukaj po prostu bomb.
Dobra.
Sól, solniczkę, pieprzniczkę. Na stole postawię. Ta zupa jest młodła.
Ej, Mati?
Nie będę już więcej żarł.
Ej, Mati, a tu jest jakaś muzyczka? Czy nie?
W tej grze?
No.
Ech. No nie. A co?
Bo nie chcę dostać copyrighta, a...
Lepiej sobie wycisz.
Nie, nie ma muzyczki. Mam zmiutowany.
Zbieraj z lodówki, pod E masz. Wszystko zbieraj pod E.
Wiem. Ja to tam będę rzucać, nie wkładać.
Ja tu trochę brałem, ale przez to, że mnie jakiś chłop Ej, dałeś już mu tako? Tam rzucałeś tako?
Chyba tak, rzuciłem.
Okej, bo tako to najważniejsza rzecz.
Czemu dajemy dla mięsa mięso?
Jest tako, ale <laughs> ty rzucasz obok, wiesz?
No wiem.
Jest tako, ja tako sobie zabieram, okej? Nie, wrzuciło mi się. Wcale go sam zabrałem.
Możemy tu gdzieś grać wrzutki? Po co nam... Badże.
I tobie też jakoś dziwnie czasami rzeczy przetłumacza? Bo na przykład tłumaczy, bo mi kiedyś przetłumaczyło, tak, bo mi przetłumacza te mięso na Karol.
Fajnie to brzmi, ale... Mięso Karol. Mięso Karol powstał w 1999. Albo może w 1945. Nie, nie wcale nic się tam nie zdarzyło. Nic tam nie było.
Okej. Potrzebujemy miski i marinade mix. Boże,
Marynatu.
A, okej.
Zastosuj Karola.
Mamy to nałożyć na tego coś. Unlock Charlie. To jest.
<laughs> O Boże, on jest biedny. Weźmy go, zostawmy tam gdzieś na 2 lata. Banana Man!
Gdzie on jest?
Krzyś! Krzyś, patrz!
Gdzie to?
Banana!
Boże, jak on wygląda.
Banana! Zostawmy go tam. Niech cierpi.
Sorry, out of order. Green, rainbow, Robuxy.
Niech on cierpi.
A, za Robuxy.
I'm gonna fly so fast.
Dlaczego? Okej, już się sprosił.
Dobra, ja będę walił.
On to dwie, a dobra.
Pałą.
To jest zgniły.
Weź go rzuć.
Gdzie mamy go?
Gdziekolwiek. Krzyś, rzuć go gdziekolwiek.
A, dobra.
Musiałeś w najlepszym miejscu dla mnie?
Zawali. Dobra, daj mi tym. Mogę ja tym młotkiem chcę przetestować.
Ale to trzeba...
Big Charlie jest, daj mi to! Ja chcę go ubiec.
Dobra, rzuć go dopiero. My co my robimy ze swoim stekiem?
Tu ma dobre rzeczy, przepyszne jest.
Dzieci w Afryce cierpią. Nie mogą nic jeść. My. Poczekaj, muszę...
Piłecka! Let's play ball.
Dobrze słucham.
Stam badge'a, czy mam jakąś czapkę? O, tutaj coś rzut.
Ja też. Nie, nie dostałeś nic. To trzeba z endingami. Tu na przykład piłkę z endingami. Weź szukaj tych dynamite'ów.
Chce ktoś ostry sos?
Dynamite sieje.
Sorry.
Idź na górę po prostu. No stop.
Co się stało? Ja mu dałem ostry sos.
Co robić? Karaluch! Weź karalucha i mu daj.
Czemu trzymamy...
Tu jest.
O, masz go.
I dawaj mu karaluchy, biedaczek. Dla mnie to by, znaczy, biedny karaluch.
Ty, to jest dziura. Czy to jest pająk czy dziura?
Gdzie?
Tutaj na ścianie.
To jest dziura. Wiem, ja też się zastanawiałam, czy pająk, czy dziura. Jedz.
O kurde, dużo ich tutaj.
Polecam wbijać też na mój kanał. Często i gdybyście pytali, ten pierwszy live mój to był tylko testowy.
Zrobiłeś live'a?
No tak, nie widziałeś jeszcze?
No nie.
Więc polecam wbijać, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I wcale nie troluję. Karaluch. Karaluch John.
Nic nie ma. Jest tu jeszcze Charles, czy to ostatni?
To jest karaluch. Jedz. <laughs> Włóż Charlesa Karola do karaluchowej tablicy tutaj.
O tak, dawaj, dawaj, dawaj. Mam już rzutkę.
I szukaj teraz rzutek.
Ja już mam rzutkę, ale nie można w niego rzucać.
A, trafiłem chłopa.
Jakby...
Ale lamus. <coughs> O Boże.
Tu nie trzeba w niego trafić, po prostu to leci w niego.
No. Ej, pokazać ci najtrudniejszy rzut życia? What? Te, ja nawet w niego nie trafiłem.
Kurde, to jest w ścianie, czy gdzie to jest?
Chłopie, bo ktoś
Tak, to jest w ścianie.
Sam?
Tutaj jest w ścianie, ale można to wziąć. Zobacz.
Ej, bo tak jakby jedna rzutka na... O nie, dobra, nie zniknęła. Ona skakała jedna tutaj.
Z góry trzeba...
Weź deski gór.
Z góry deski.
Ciekawe, czy to będzie jak pose.
O, te deski? O kurde.
Gdzie jest ten mały gnojek?
Tu jest Charlie! Tutaj jest! Chodź tu. Ej.
Wygląda normalnie, czy nie?
Nie! Trochę wolf. Czekaj, destroy humans.
Te, dałem mu miksturkę. Ja mam miksturkę jakąś fajną.
No wiem, gdzie to.
Jesteśmy Charlesami? Nie. Szkoda. Fajnie by było. To ja tam siebie widziałem, wiesz, chłopie?
O, TNT tu jest.
Gdzie jest moja miksturka?
Okej, nie, nie chcę.
Wziąłem moją miksturkę! Chłopie, teraz co mam robić? On będzie się nade mną znęcał?
Co my mamy robić? Tutaj nie widzę.
Szukaj narzędzi jakichś.
Tylko
Jak widzę młotek, nie mogę go wziąć. Ja nic zrobić nie mogę.
znajdź narzędzie wokół ciebie, aby rzucić na Charlesa.
No nie wiem, tu za mną jest dynamit jakby.
Mam dynamit. Sam?
Tutaj za mną jest dynamit, bazuka i płomień. I młotek. Bym nie mógł czegoś z tego rzucić. A ty możesz sypać?
No tak, wziąłem i rzuciłem w niego, ale nic mi to nie dało.
Po co mi tak kupa i... A dobra, to nie też.
On wrzucił mnie do lodówki! Choć ty nic nie zrobiłeś, Krzyś. Ach, reklama, reklama.
No. Musimy rzucić rzeczami.
Szukaj czegoś.
Może ja rzeczy nie mogę brać. Chyba. Ja nie mogę nic wziąć. Masz Charlie tu. Co? Nie wiem, spróbuj z serem, może sałatę czy coś. Jak ty to otworzyłeś? Czy by mnie O, dobra.
Chłopie, no. A, sól! Znaczy pieprz. Nie zabrałem tego, nie zabrałem petardę, pewnie była.
Smaczne całkiem. Butelka, nie mogę rzucić tej butelki. O, rzuciłem.
Widziałem cię.
Tu druga butelka jest. O, jesteśmy na piecu. Dawaj,
Ej, chłopie, jestem nadal z tym chłopem.
po prawej stronie jest butelka. Nie! No nie tutaj mamy uciekać.
Ej, szukaj, gdzie... Poczekaj, jeszcze nie idź. Szukaj dynamitów, okej?
Tutaj jest, za kanapą był. Tu jest jakiś...
Okej. Dobra, mamy badża.
Jest.
Mamy te, takie dynamity. Uciekaj na górę, Krzyś, szybko.
Poczekaj na mnie.
Okej, tu coś szukaj. Nie, to jest nasze podstawowe piętro.
To nic nie będzie.
Tylko założę sobie, wiesz, tą...
A! No, nie wiem, czy to coś da, ale okej. Tutaj. Ja mam wałek jakby co. Zobaczę. Dobra, ej, weź mi ostry sos. Bo nie chciałbym, żeby się zmarnował.
A gdzie jest?
Tutaj jest, tutaj.
Po co nam ostry sos?
Nie wiem, ale nie chcę, żeby się zmarnował.
Ale wiesz, że tam mogliśmy na przykład zrobić badża z piłką?
O.
Mamy ostry sos. Duży. O, tutaj mamy duży ostry sos. Kurde. Tak.
Co mam z tym zrobić?
Do blendera musisz rzucić, tylko gdzie jest ten głupi blender?
Że ja przewróciłem blender. Dobra. Uciekaj.
O kurde. Ale gdzie mam uciekać?
Nie wiem, otwieraj cokolwiek. On się dławi tymczasem my. Ny, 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 ny.
Czekaj, Press the button next to the blender.
Gdzie była piłka? Gdzie była piłka, Krzyś?
Okej. Jedzenie. Ale jakby tam mamy... Czekaj.
Kurde, chciałam użyć tą piłkę. Piłeczkę. Bo z piłeczki można było zrobić ending.
A można czy nie? A można użyć czy nie?
Aha, Krzyś.
Nie można. Co?
Ciebie też wywaliło?
No. Ale ty się ruszasz normalnie. Swój sos. Survive ending.
Okej, dobra. Fajnie. Zostaliśmy... Zagraj ponownie, czy nie?
Tak, to jest jakby dobra. Dobra, widzę. Co to jest? Czemu to jest jakiś Shrek?
Co, gdzie i jak?
Catnap i Shrek, co tu się dzieje?
<laughs> Może
No to...
Zostawcie łapkę w górę dla tego Shreka.
Co to jest, co to jest?
Jeszcze umiejscowił się tyłkiem na głowie Catnapa.
Ciekawe. Dobra, tak dzisiaj kończymy z Shrekiem.
Biedny Catnap.
Do następnego.